Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich urojeń z kategorii Życie, Otoczenie, Świat i dzisiaj obiecany materiał na temat śmierci. Kyrie, Rojo, śmierci? Ty nie lubisz się nad nią zastanawiać, ty lubisz ją fundować. Trochę w tym prawdy, ale nie do końca. Dzisiaj zaproponuję Wam taką symboliczną podróż od ignorancji po strach aż po ciekawość, na ciekawości kończąc. Dlatego nie jest to do końca program dla głupich blondynek, które urodziły się i odeszły z bananem na twarzy, czyli osoby, które generalnie niczym się nie przejmują, nie rozmyślają na te tematy, mało myślą, co owocuje małą ilością potencjalnych problemów i ciężkich zagwozdek. Dzisiaj jest taki program dla osób, które może nie, że się przejmują zagadnieniem śmierci, ale lubią go troszeczkę mm, analizować na zasadzie, co dokładnie <clears throat> jest po śmierci, jak odczuwamy śmierć, jaką interpretujemy, jak na nią reagujemy, czy to w książce, czy to w filmach, czy to w grach, lecz przede wszystkim w życiu realnym. Także dzisiaj będzie i trochę śmiesznie, i troszeczkę e, tragicznie, z mocnymi e, akcentami. Zacznijmy sobie od tego, że ja to będę w, ustosunkowywał do mojej osoby, dlatego może się w niektórych miejscach znaleźć czysto subiektywna ocena, podejście do pewnych spraw. Ale zacznijmy sobie od początku, czyli od tej ignorancji. Od tej ignorancji, czyli czegoś znamiennego dla osób w młodym wieku, gdzie raczej jest to cieszenie się życiem, przeżywanie tego życia, gdzie tych problemów jest niewiele, a w cięższych tematów typu umrę jeszcze mniej. Ja tak miałem, dlatego ja to, tak jak wcześniej zaakcentowałem, odwołuję do siebie, do swojej mm, osoby. Nie zastanawiałem się, reagowałem, mówiąc brzydko, troszeczkę bezrefleksyjnie na temat śmierci. Po prostu miałem w głowie inne rzeczy. Potem zazwyczaj do rozmyślań nad śmiercią, tak było znów w moim przypadku, prowokuje jakaś tragedia. Jakaś tragedia w rodzinie, no niewątpliwie taką e, tragiczną sytuacją w mojej rodzinie. No to była oczywiście tragiczna śmierć dziadka, o której troszeczkę wspominałem w pierwszym odcinku Sentymentalnie przez gry, który był poświęcony grze Fallout. Ja z dziadkiem byłem strasznie e, zżyty, w ogóle nie przyjmowałem, nie zastanawiałem się specjalnie nad tym, jakby to było, gdyby dziadka nie było, jakby to było, gdyby go zabrakło, nagle umarł. W ogóle się nad tym nie zastanawiałem, także życie fundnęło mi naprawdę hardkorową terapię szokową, odbierając mi dziadka po prostu nagle, troszeczkę w idiotyczny sposób, ale to już są kwestie prywatne, dlatego nie będę was nimi <clears throat> zanudzał, co nie zmienia faktu, że to był taki element, po którym sytuacja, wydarzenie smutne, tragiczne, po którym się zbierałem dwa lata, ale mniej więcej to skłoniło mnie do pewnych przemyśleń, jak, jak i uwrażliwiło na kwestię samej śmierci, czy to w literze książka, obrazie, film, w ogóle w życiu, wiadomości, cokolwiek. Zacząłem, powiedzmy tak, reagować na różne sytuacje w grach, filmach, w życiu, gdzie yy, tak, tak mi zostało do dzisiaj, że ta osoba kiedyś odejdzie, ona umrze, ona na coś choruje, koniec jest bliski. I tutaj, powiedzmy, byliśmy, jesteśmy na tym drugim etapie e, strachu. Dodatkowo wiele lat po śmierci dziadka, także ten etap strachu był najdłuższy z tego wynika, e, przydarzy, przydarzył mi się ten wypadek, o którym wam wspominałem ostatnio, gdzie troszeczkę otarłem się o śmierć, chociaż troszeczkę chyba za mocno, e, jest to za mocno powiedziane, ale zaraz sami e, ocenicie. Mianowicie, jak wiecie, ja jestem diabetykiem, choruję na cukrzycę typu pierwszego. Jest to choroba przewlekła, gdzie narząd o nazwie trzustka nie produkuje insuliny odpowiedzialnej za regulację poziomu cukru we krwi. Ja mam tendencje hiperglikemiczne, czyli z reguły mam za dużo cukru we krwi. Także zewnętrznie wasza trzustka zdrowa robi to wewnętrzne, ja zewnętrznie muszę podawać sobie insulinę, by obniżyć ten cukier we krwi. Oczywiście muszę uważać na masę innych rzeczy, by ten cukier nie zmalał za bardzo, ale to nie jest program o mojej chorobie, to jest program właśnie o pogadanka o śmierci. I doszło do sytuacji, gdzie miałem jechać pomagać kumplowi rozkładać pole paintballowe bodajże w Bytomiu. Bytom Łagiewniki. I wstałem rano, patrzę, cukier za duży, wziąłem dawkę regulującą, myślałem, że będzie ok. Byłoby ok, gdyby nie żar na zewnątrz, czyli pocenie się i tak dalej, automatyczne spalanie, plus wysiłek fizyczny, który wiązał się z koniecznością Rozłożenia balonów pod pole speedballowe. Ja wcześniej miałem wielokrotnie niedocukrzenia, wiedziałem, jak zareagować, znałem symptomy, wiedziałem, co się dzieje z moim organizmem, czego organizm się dopomaga i jak adekwatnie do zaistniałej sytuacji zadziałać. Okej. I czuję, widać, że ta insulina zaczęła działać, jednak okazała się za mocna w obliczu no, tego wysiłku ogromnego fizycznego, tej pogody i tak dalej. I czuję, że no, w ręce drżą, przyspieszone bicie serca, potliwość, yy, majaczenie troszeczkę, nieskładna wymowa. Kilka jest tych symptomów, ale myślę, że zrobię o cukrzycy oddzielny program. Ale chcę wam, muszę i tak o niej trochę opowiedzieć, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I e, podbiegam do torby, żeby wyjąć Coca-Colę i nagle je! Ścięło mnie w pięć sekund. Straciłem całkowite panowanie nad ciałem, obaliłem się na ziemię i dostałem takich drgawek, że się w pale nie mieści. I tu pojawił się pierwszy paniczny strach na zasadzie ja pierdzielę, nie mogę kontrolować swojego ciała. Jakaś siła, coś od wewnątrz mną szamocze w każdą stronę. Na szczęście był ze mną e, dobry kumpel, <clears throat> synu, synu, pozdrawiam cię serdecznie, który e, błyskawicznie zareagował właśnie na to, co zobaczył, mimo że mam świadomość tego, że ten widok piękny nie był, do najpiękniejszych nie należał. E, podskoczył do mnie, wziął mnie za ryj, otworzył mi ten ryj, żebym nie dostał szczękościsku i nie przegryzł sobie języka, mimo że poprułem sobie policzki od wewnątrz. I wsadził mi Coca-Colę do ryja, zgniótł tą puszkę, cała ta kola mi wleciała, no ale to... I no uratował mnie, no można powiedzieć, że mnie uratował na szczęście. Potem się okazało, że była to tak zwane średnie niedocukrzenie, bo kontaktowałem, bo mogłem przyjmować płyny. Ciężkie niedocukrzenie to już jest w tym momencie śpiączka i ogromne zagrożenie dla życia. Oczywiście drugi kolega ślepy w tym momencie wybiegł na ulicę, zatrzymał wszystkie e, osoby, które akurat uczestniczyły w jakimś tam, nie wiem, lokalnym czy tam rodzinnym jakimś turnieju e, kolarskim. Zatrzymał, powiedział wypierdalać wszystkie słodycze, napoje od razu, bo jak nie, to wpierdol. Oczywiście wrócił z całą e, koszulką różnych przysmaków. Ja zacząłem to mm, wpierdzielać. Karetka przyjechała, ale jak przyjechała, to już cukier miałem e, no taki okej. Ale nie był też za duży. To ile ja miałem w takim razie cukru, yy, gdy padałem. I o co chodzi? O, i stąd się wzięła yy, ten, pamiętacie ten joke yy, o yy, soku bez dodatku cukru. Tam też była yy, sytuacja, gdzie kolega jeszcze yy, z pogotowia medycznego też miał uczy bawić się z nami na tym paintballu, przyjechał z tym sokiem, no i wiadomo, apla, znaczy salwa śmiechu bez dodatku cukru, znacie ten sketch, a dodam go gdzieś tutaj. E, no, także taka sytuacja i Ten strach wszedł w najgorszą fazę. Przez to, że dość długo pamiętałem, do dzisiaj trochę pamiętam, co wtedy czułem, było to dla mnie zdarzenie, no nie, nie ukrywajmy, trochę traumatyczne. I zacząłem się strasznie tą chorobą przejmować, co zaowocowało w końcu zdiagnozowaną tak zwaną nerwicą lękową. Czym jest nerwica lękowa? Czujesz, że umierasz. Czujesz, że umierasz, że zaraz ci serce stanie, że zaraz, nie wiem, oślepniesz, będziesz miał wylew, zawał. No, tragedia. Ludzie w takich sytuacjach, ręce drżą, przyspieszone bicie serca, kołatanie serca. Ludzie w tym momencie oczywiście zapisują się na wszystkie możliwe badania, bo myślą, że mają to, myślą, że mają tamto, tamto. Od nerwicy lękowej do tak zwanej hipochondrii to jest bardzo króciutka droga. Ja miałem i jedno, i drugie. Sam się nakręcałem, oglądając House'a, a mam to, a mam to, a mam takie objawy, mam takie objawy. Boże święty, nie, tutaj. I cały czas myślałem o tym. Tragedia, to jest po prostu tak fatalny stan. To jest jak wieczny, najgorszy na świecie kac, który myśli, że chyba cię zajebie. I nawet żarłem ciężkie leki, psychotropy uspokajające pokroju amerykańskiego Xanaxu nawet. Pomagało, pomagało. Ale to wszystko było w głowie. Wszystko było w głowie. Oczywiście robiłem masę różnych badań i wszyscy mówili, no tu super, tu super, tu cholesterol, wątróbka, śledzionka, wszystko pysznie, pysznie, ale niestety chyba ma pan cukrzycę. Ja mówię, no wiem, że mam, mówiłem o tym, a to, to spoko, nie? Także nie wiedziałem, co jest grane, także oczywiście, jeśli nie wiecie, co jest grane z waszym zdrowiem i nic nie wychodzi, to zazwyczaj jest to coś z głową. Eee, I nie wiedziałem, co z tym zrobić. Nie wiedziałem, co z tym zrobić. Był ten etap strachu. I nagle, dzięki Bogu, pojawiło się coś takiego jak YouTube. Tak, nie pomyliliście, YouTube zadziałał nieprawdopodobnie terapeutycznie. Ja o tym mówiłem, ale może nie podałem wtedy konkretnego przykładu, by potwierdzić, by wykastrować pewną gołosłowność. W tym momencie zasrałem mózg taką masą obowiązków, że nie miałem czasu myśleć o pierdołach. To trzeba ogarnąć, to trzeba załatwić, tego trzeba się nauczyć. Tu praca tu, tu praca tu, tu pisanie tu, tu załatwianie, tu tamto sram, to wam to. Oczywiście od tamtego okresu do dnia dzisiejszego tych rzeczy jest jeszcze więcej. Także jestem szczęśliwą osobą, która uwolniła się od tej pieprzonej nerwicy lękowej. Um, dzięki właśnie YouTube'owi, dzięki tym obowiązkom związanym z tym kanałem, czy z pisaniem, czy z ogarnianiem masy rzeczy. Tu się pojawia pracoholizm. Pracoholikiem właśnie był dziadek zmarły, ojciec matki, matka i w tym momencie ja. Gdy nie mam czasami nic do roboty, mam chwilę dla siebie, to te delikatne symptomy tej nerwicy powracają. Ale w tym momencie znika strach i pojawia się ciekawość. Ciekawość Jeśli chodzi o śmierć, gdzie obserwujemy, oglądamy, jak śmierć jest potem, interpretacje w, w filmach, w książkach, w grach i nawet każdy kij ma dwa końce, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Spowodowało to to, cała ta sytuacja ze śmiercią, strachem, ignorancją i teraz ciekawością, że bardziej przeżywam filmy. Łatwiej w mojej sytuacji o wzruszenie, pewne zwroty akcji. Patrzcie, chociażby seria Mass Effect. Wzruszające momenty mocniej, silniej e, przeżywam. I nie boję się tych emocji, nie boję się ich okazywać i mniej więcej tak to na mnie wszystko wpłynęło. W ogóle, czy gry mogą wzruszać? To jest dobry temat na jakiś osobny vlog z tego działu e, ludologii. Także kochani, reasumując, od ignorancji przez strach, jak najbardziej zrozumiały, ale e, prowokowany różnymi sytuacjami życiowymi. To były moje przykłady. Aż po ciekawość i w sumie na ciekawości powinno się to zakończyć. Opisałem Wam sytuację z dziadkiem, szok, uświadomienie sobie tej pewnej przemijalności życia. O wypadku Wam powiedziałem, który spowodował, że zacząłem się za bardzo, przesadnie przejmować się śmiercią w tym negatywnym znaczeniu odbiorczym. Z kolei ciekawość dzięki funkcji terapeutycznej YouTube'a sprawiła, że bardziej mnie teraz rozmyślanie o śmierci inspiruje do chociażby tego materiału, czy do y, innych rzeczy pokroju przeżywania gier y, komputerowych. Dlatego od tamtej sytuacji może nie, że staram się y, tak wykorzystać y, dzień, tyle rzeczy zrobić w ciągu dnia, na zasadzie świadomości, że być może ten dzień będzie ostatni, bo też nie popadajmy w paranoję, prawda? Ale takie podejście, tego typu podejście pozwala realizować się. Ten, żyjemy za krótko, żeby siedzieć na dupie, trzeba działać, trzeba realizować yy, pomysły, czuć się spełnionym, by nawet w sytuacji nagre, nagłej śmierci, na zasadzie, gdy jutro umrę, przynajmniej coś po sobie zostawię. Także kochani, realizujcie marzenia i dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. Hejos.